Te ja sa sar bachtało sare Roma. Konšuneu man, to te ja sa stoj bachtało. Mere manusza kochana. Sznapę tume. Pauso. Bo wybaczyno osiemnaście lat romnia soma Żydo. Ja wiała kieropszał, Jano. P S O I B. P S O I B wybaczyny, P S O I B, me soma suto. Czaworegine raneske szkoła. Mere Romni, Barbara. Akirdaj Zośka, Charupy, wiecie pokój jakie, bo moja. Ale od początku matmego rozpchena pał sodzie odzał. I sys da se buty. Mieri teściowa okiupojruła kepewa sveto myja. I tylko so myja. I sestra kirdo, bo skadenepe sare pchenia, pszała skadenepe. Soke raz durdryda kheresa da działkenca. Więc Jano jako najpchurydyr czawo, pcheneudzia me biknawa da kher, da działki, biknawa. I kina Grażynake kher paszmandę do siedemdziesiąt metry, czy do kicy, pchędziarze kinęła do kher. Łakę żył paszłate, paszłeste jawoła joj. Więc sry pchędzia dawa sare, zrzeknij depe do khereste, saros po polsce przepisende. Więc joj, Grażyna, tradiakę czchawokę Anglię. Ale do potrzyngardynepę, czy pokosznepę, dawała sprawa. W każdym bądź razie Grażyna jawia pałekę Polska. Seria wiakę Grażynakę Polska, Jano przytradia pałatę, ale już ją Barbara przydzwonindzia. Wybaczynen, me naszunał so do so do romnira kireł, czy dały peskie pchenienca, czy pszałenca rakireł. No toż wiadomo, że, że do rakir no rakir. Manusz dychał peski rozprawa. W każdym bądź razie jej do rakirdzia pe pszałesa, że jej kamał dojdę do skarżysko do do kher te beszeł. Ale mangę nic się dał syna rakirdzia. Pchędzia mangę tylko jek. Grażyna i syna swały i że trzebie do tetradas, bo jej wybaczynkę doktory majne te działczykę do szpitalu naczynał. Więc bodykcią poszundzią pchanała, aha, to więc pchanał bratowa do nakuczyń, pekokorysy, no to trzebie tetrades manusz. Beścią łasa de wurden, tradią. O kiedy chapesz te to Jano isy. Ne, mi idzie jak czy do dujdy wes, pchanał szwagier. Przepisnawa dawa saro petreromiate, pchenał przepisnawa, nej tu me beszena, pchenał daj da kher. Ne, pchano do owore, pchano łena, pchano remonty, pchano pokerna peskę, wase płoty do ujate kereł. Kaszta za pchędzia, ujam to po trzynastu do kaszta. Ale me pchenał, szun szwagier pchenał. Me tu dżines dokładnie dał że me dawa na kamam. Na kamam pchenał. I na kamam pchenał to by szał daj.
Pchenau, daso pchenau kuč švagro san pchenau. Ta ja sa sto bachtao podava. Pchenau, šun mande si čhavoro, pchenau. A gana pchenau dwanaście lat, pchenau czternaście main. Pchenau, šun. Maj pa panč berš, po, do kher przydziała pa tutaj do majątku przydziała pa tutaj po panč berš. No to pchenau akurat mi ročchało, ja była pełnoletnią. Kamesa pchenau przypisyn po weste pchenau. Czy ją biknęła, czy ją kidała, czy ją beszeła do, dawała łezki buty ja była. Ale me pchenau mi przyjał pchenau, me tak herna kamam. I me te dżywał daj nadżywawa. Więc proszę pana, ja ben sa stebachtawe sumara kierał kadzia. Ja, ja, pe, ja w ogóle ma naszunenas. Naszunenas w ogóle co my rakirał. I da miry chłani, i da, da szwagro, naszunenas w ogóle co my rakirał. To me holende ują duje czchaworen miren, devurden i tradio mange khere, ke Białostoko. Ja wam mange daj ke Białostoko. Ja weł Jano, ja weł daj Barbara, ne une manca do te cingarden pe kutory. Po cingardene pe, ale dała rozginepe, ne ją tradia ke kher. Ale jeszcze z tradionkę, wybaczę, z tradionkę dała ke, ke Skarżysko. To wcześniej dyr joj. Joj już do sunaka joro, sawoj sys do złygnia, polska dyja. To jest sto sześćdziesiąt gradów, tylko że ja ma rozpólno do sunakaj, bo akierda kiereczenia i sys doj, i mire to do angurściori sys, i czchaworęgie reczenior i sys, no do was rozpólno i sys. Joj do was polska dia i tradiam wtedy ke Skarżysko, i do wam chciado do Skarżysko joj.
Phenďa, so bisterďa.
I pchendzia mangę, że jej bisterdzia da wasaro. Więc wybaczynen manusza, bo mana już normalnie nadżał, co, co to pchenał. Szunen dureder. Kanasre jama daj po cingardiampe, ja wiajo daj po cingardiampe, po kościampe, no ale dobra, po godzinciampu, po godzinciampe saro kucze, zbrawe sy, sy, po sztar czy panč dve sy, sy saro mišto, saro kucz. Ne, je dawał do poniedziałku, ne to kana czchawore dżankę szkoła, ne to jej man, mandę pchuczą, poczchawa, lidzia sada czchaworenkę szkoła, pchenał dobra, pchenał Barbara, su pchenał chada po wybaczyny, to my pchenał lidziawa da czchaworen. Ale dzia, że zasuciom me, zasuciom. Ne teraz gad, wybaczyny gadiją, pe dykchał czchaworen na ne dykcher, pchenał lidzia, pewnie pchenał ke szkoła. I pchenał dykchała od razu, pchenał butmangę, pchenał po kertę preskierał. Ale godzina, duj minin, tryn minin, na ne, na ne. Bo szama de wurden tradał kada szkoła, nie było panie dzieci, pana dzieci. Dał pe do raja, nie było pana e, żony. Dzwonilamy ke, ke, ke joj, a joj ke, ke Jano de wurden bez ty. I trade, pchanał sokery, czchaj, pchanał soske, pchanał kerdziandawa. Soske pchanał na, na czchaworen na lidziankę szkoła. Kaj tu trades pchanał? Ke Skarżysko, ke kher. Na majnis pchanał wstęp podoj.
Pchanał bida pada gadżęty, pchanał soda kierupe. Dychał Jano dojbysz to. Pchanał szun, pchanał Jano, a już da gorączka, da sarał pchanał. Szunkę Barbara pchanał, Barbara pchanał. Je, Jano kana tu katun romese ja była pchanał. A jo mande datę. Jo mam telefono muczkir. Sir muczkir, dzia, dziarak ciapa jo potem mi działa, so czasu tradene ke ke, ke szororom. Kserdarom, ke Malano. Me dzwoninał kada, kada rom, dzwoninał. Pchanał kako karasi, karasi, butisi, kadzia i kadzia, kardziapy. Nebo daj pchanał, ake e, Barbara pchanał, ke da Malano pchanał. E, akenda e, miro rom rakir. Ada Malano ke me dzia pchanał. Czawa, to so tu wykedes tere czaworenge. Bulba czy mas? Pchanał kako? Pchanał to wiadomo, pchanał, że mas wykadał. Wiadomo, rzecz pchanał. Ale pchanał maeso zachtuawa pchanał, to dowa pchanał dawa mire czawenge. Nakamam pchanał cudzo to dał. Ja wirbuty, dat uja telefono, uja telefono este, pchanał dzia. Pchanał da czawo, pchanał si, pchanał czore, czor romano, po czaweskę czordzia. Wurden, odija czaczypna, so czaczype to czaczype, odija po do wurden, al łowę, ale łaujecie na tradia keszerom i to od magirpe. Najsysk keszerom. Więc do plama ja ciapo este. Dadewe somas kecierka, kada rom, somas, keszerom, rozpchędzią da dzieło, rozpchędzią, kada was tu magę kana pchenał. Barbara ja ciapeskę pe panch bersz magirdy. Duj chona main pedava, kaj te ja rysią, sona rysiowa, do magirpe już poszła połate. Jano, podawa, że uja, ła, ba mi wirowe zakiro, za uja mangę czaworen i że rozmawiał dżipę mangę. Ja cia magirdo, że koromany klamka na sztyłu to do tekinpe. Ja wir dzieło. Naczynał serdarom rozłeła dawa, bo jene ona uważenen darom zda czerkas. Mangę na dżał, padawa. Czy ino uważenen, czy ino na uważenen. My uważenamy, my kamam, ke, ke kon kamam, ke dwa dżał. Mandej si mirowy boro. Skoro będę si wyboro, ty dżankę do Malano, kadarom. Meżan. Ale z czaczypej si jek pe na sveto. Te ja u miri bank dedawa. Pacia, pchanas by, dzia, miri bank me kerdziom dawa, dziaj si. Manuszałe, konde de własne paciał. Zresztą kada manusza. Pchenen manuszałe, czy na mande na słuszność? Co da do jewo adurty to menadżynał, jak dewełdżynął. Co keru pyta na Romani pe. Ja więc z te bachtałe, bare beszaza stypę. Kon szundziaman.